Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na miks najnowszych zdrapek. A mam tutaj ekstra linie, podwójna gra, szalone zakupy, białe złoto oraz kieszonkowe. Zapraszam do oglądania. Zacznę od zdrapki kieszonkowe. Musi pojawić się plik pieniędzy. A jest zegarek, truskawka, gwiazda oraz słońce, czyli ta zdrapka jest przegrana. Teraz białe złoto. Wygrywające liczby 32, 28, 21, 29, a moje liczby to 8, 21 jest wygrana, 15, 27, 16, 31, 34, 1, 26 oraz 23. Czyli mamy wygraną pod liczbą 21, jest tu 5 zł, ale zostaje jeszcze mnożnik wygranej. Sprawdźmy razy 1, czyli zdrapka się zwróciła. Dalej mamy szalone zakupy. Może zacznę od bonusów, a musi się pojawić kwota i mam 10 zł. Proszę bardzo, jak ładnie ta zdrapeczka nam tutaj się zaczyna, czyli jest już dyszka. I mamy teraz wygrywające liczby, a to jest 1, 34, 20, 39, a moje liczby to 32, 11, 34 jest wygrana, 19, 2, 38, 30, 22, 31 i 35. Czyli mamy tak wygraną pod numerem, gdzie to było, 34 i jest 5 zł. Czyli na tej zdrapce jest 15 zł. Jak na razie idzie całkiem nieźle. Zostaje jeszcze podwójna gra. 22, 34, 19. A moje liczby 28, 26, 6, 38, 31, 32, 16, 23, 13, 12 i ostatni rządek 30, 18, 4, 36, 35, czyli z tej strony nie ma nic. Sprawdźmy jeszcze okienka z tyłu.
O, jest korona, świnka, świnka, kufer, kufer, moneta, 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 korona i kufer, podkowa, świnka. Także niestety ta zdrapka jest pusta. Sprawdźmy jeszcze literki kontrolne. Się nie zgadzają. Tak jest, zdrapka jest pusta. I zostają ekstra linie. Ja już część symboli zdrapałam, zostawiłam sobie jeszcze 6 do wydrapania. Sprawdźmy. Jest korona i kości. Korona i kości. Chyba tutaj nigdzie nie widziałam takiego symbolu, nie. Następnie mamy balony i piłka. Balony gdzieś, o, jest piłka. Sprawdźmy dalej. O, tu widzę, że przeoczyłam monetę. I widzę balony. I piłka również się jeszcze pojawiła. Dobrze. I ostatnie dwa symbole może pojedynczo zrobię. Jest to klucz. Jest i drugi klucz. Tu widzę, że okulary przeoczyłam. Jest i kolejny klucz. I jeszcze mamy klucz tutaj. I ostatni symbol jest to słoń. Słoń, słoń. Chyba tutaj mi się nie wydaje, żeby słoń mi dał jakąś wygraną. No nie, niestety. A fajnie się zapowiadało, bo było sporo tych takich ostatnich symboli w linii, ale niestety okazuje się, że zdrapka jest pusta. Także na te wszystkie dzisiejsze zdrapki wygrały dwie. Białe złoto dało mi zwrot, a szalone zakupy przyniosły 15 zł. Czyli na wydane 26 zł zwróciło się 20 zł. Całkiem nieźle. Fajnie się zapowiadało. Myślałam, że może jednak będzie jakiś plusik albo przynajmniej całkowity zwrot, ale jednak ekstra linie się nie popisały, także gdyby one coś przyniosły, to pewnie wynik by był znacznie ciekawszy. Ale i tak jestem zadowolona. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Myślę, że do świąt już nie będę wrzucała żadnych filmików, także życzę Wam wszystkim wesołych, pogodnych świąt i do zobaczenia niebawem.